Jest pewna prawda, której mało kto ma odwagę wypowiedzieć na głos. Choć wielu mężczyzn przeżyło to setki razy. Poczucie winy, próby odstawienia, a potem znów powrót do tego samego, znajomego cyklu. Uzależnienie od masturbacji to nie tylko kwestia pożądania czy braku dyscypliny. To znak czegoś głębszego, niewidzialnej, ale potężnej pustki, która kieruje naszym zachowaniem. Bo gdy mężczyzna raz za razem wpada w ten sam rytuał, ulga, wstyd, obietnica poprawy i znowu porażka, to nie znaczy, że jest słaby. To znaczy, że jakaś część jego duszy woła o coś, czego nigdy nie dostała. To nie seks, to nie orgazm. To uznanie. Potrzeba bycia zaakceptowanym jako mężczyzna. Potrzeba, która powinna była zostać przekazana przez ojca. W psychologii analitycznej Carl Jung mówił o archetypie ojca jako symbolu porządku, wewnętrznej siły i prawa. Ojciec nie jest tylko biologiczny. To wzorzec, który uczy nas stawiać granice. Uczy, jak wejść w świat z własnym kierunkiem, z jasnym tak i jasnym nie. Kiedy obraz ojca w psychice zostaje zniekształcony, bo był nieobecny, zbyt słaby albo wręcz przeciwnie, zbyt surowy i dominujący, w psychice chłopca powstaje luka. I wtedy on czegoś szuka. Nie wie czego, ale czuje to głęboko. I myśli, że to tylko potrzeba fizyczna, że to tylko napięcie, które trzeba rozładować. A tak naprawdę to jego nieświadoma tęsknota za siłą, za akceptacją, za uczuciem, że jest dość. I masturbacja staje się jakimś dziwnym, wypaczonym rytuałem, w którym na krótką chwilę może poczuć, że coś kontroluje, że coś wreszcie zależy od niego, że przez moment jest silny. Im bardziej z tym walczy, tym bardziej traci nad tym kontrolę. To psychologiczny paradoks, który Jung opisał bardzo celnie. To, czemu się opierasz, trwa. Im bardziej zaprzeczasz swojej słabości, tym silniejsza ona się staje. Jak cień, który nie znika, dopóki nie odwrócisz się w jego stronę. Uzależnienie często nie wynika z przyjemności, ale z potrzeby ucieczki przed pustką. Z tego, że gdzieś głęboko nie potrafisz sobie zaufać. I to nie sam akt boli najbardziej, ale to, co przychodzi potem, bezsilność. Jakbyś znowu zawiódł, jakbyś nie miał w sobie dość siły, by być panem samego siebie. Ale prawda jest inna. Nie możesz być panem samego siebie, jeśli w tobie nigdy nie zbudował się archetyp ojca. Rozmawiałem kiedyś z mężczyzną po trzydziestce. Miał dobrą pracę, miał partnerkę. Na zewnątrz niczego mu nie brakowało. A jednak każdego wieczoru wracał do tego samego nałogu. A potem pustka, której nie da się opisać.
Gdy zaczęliśmy rozmawiać głębiej, powiedział: mój ojciec był surowy. Nigdy mnie nie pochwalił, zawsze mówił, że mogłem zrobić więcej. I tak dorastał, z głosem w głowie, który ciągle powtarzał: nie jesteś wystarczający, musisz zasłużyć, by być kimś. A gdy nie mógł tego udowodnić w rzeczywistości, sięgał do czegoś, co choć na chwilę dawało mu poczucie ulgi. Nikt nie nauczył go, jak zaakceptować siebie. Nikt nie pokazał, jak postawić sobie granice z miłością. W środku nadal był chłopcem czekającym na jedno zdanie od ojca. Jestem z ciebie dumny. Carl Jung mówił: nie można uleczyć czegoś, czego się nie uświadomiło. Nie wyjdziesz z nałogu siłą woli. Nie pokonasz cienia, jeśli nie spojrzysz mu w oczy. Potrzeba ci nie tyle dyscypliny, co rozumienia. Czego ci brakuje? Przed czym uciekasz? Kim musisz się stać, by tę pustkę wypełnić? Nie idealnym mężczyzną, ale mężczyzną, który nauczy się być ojcem dla samego siebie. Który wnosi porządek do własnego ucieńcza, który uczy się słuchać swoich emocji, który stawia granice nie z lęku, ale z siły. Bo wie, co czyni mężczyznę mężczyzną. Dlaczego więc tak wielu z nas utknęło w tym błędnym kole? Dlaczego, mimo że rozum doskonale wie, że to nie jest droga do wolności, wciąż wracamy do tego samego punktu? Bo problem nie leży w logice, nie w wiedzy, nie w braku woli. Problem leży w nieświadomości. A nieświadomość nie działa w kategoriach racjonalnych. Ona operuje obrazami, symbolami i emocjami, których nigdy nie przeżyliśmy w pełni. Masturbacja nie jest tylko aktem fizycznym. Ona jest symbolem, rytuałem samotności, w którym mężczyzna próbuje poczuć siłę, ale czuje ją w odosobnieniu, w tajemnicy, w wewnętrznym rozdarciu. I właśnie ta samotność, nie akt w samym w sobie, rodzi potem falę wstydu. Nie dlatego, że ciało zawiodło, ale dlatego, że znów poczułeś, że nie jesteś tym, kim chciałeś być, że nie potrafisz panować nad sobą, że znów przegrałeś z własnym cieniem. Carl Jung powiedział kiedyś: nie pokonasz ciemności, walcząc z nią. Musisz rozświetlić ją światłem świadomości.
Nie możesz pokonać czegoś, czego nie rozumiesz. Nie opanujesz zachowania, jeśli nie wiesz, skąd się wzięło. A cień, o którym tu mówimy, to poczucie odrzucenia, brak uznania ze strony ojca. Bo gdy ojciec nie był obecny, emocjonalnie, fizycznie lub symbolicznie, nie przekazał ci tej jednej kluczowej wiadomości. Jesteś wartościowy. Jesteś wystarczający. Wtedy dorastasz z pytaniem, które nigdy nie dostało odpowiedzi. Czy jestem coś wart? Czy mam znaczenie? I kiedy świat zewnętrzny nie daje odpowiedzi, kiedy sukcesy nie przynoszą satysfakcji, kiedy relacje z kobietami stają się źródłem lęku i frustracji, sięgasz po coś, co możesz w pełni kontrolować. Własne ciało. Ale oto najbardziej gorzka ironia. W próbie odzyskania kontroli odtwarzasz ten sam schemat, który cię zranił. Ojciec nieobecny. Chłopiec samotny. Chłopiec samotny, mężczyzna samotny. Mężczyzna samotny szuka ratunku w samotności. To nie jest problem moralny. To nie jest kwestia godności. To psychologiczna tragedia. Taka, którą przeżywają miliony mężczyzn na świecie. W ciszy, w milczeniu. Bez słów, bez mapy, bez przewodnika. I największa z tych tragedii to wstyd, który odbiera ci głos, który sprawia, że nie prosisz o pomoc, który mówi ci: nie mów nikomu, ukryj to, udawaj, że wszystko jest w porządku. Pamiętam rozmowę z młodym chłopakiem. Opowiadał, że próbował wszystkiego. Blokady stron, aplikacje, cele na 30 dni, na 90, dzienniki, medytacje. I za każdym razem wracał do punktu wyjścia. Zapytałem, co czujesz tuż przed tym, zanim to zrobisz? Odpowiedział bez wahania. Czuję, że to wszystko, moje życie, nie ma sensu. Widzisz, problem nie leży w zachowaniu. Problem leży w poczuciu bezsensu. Gdy nie masz celu, gdy nie masz kierunku, umysł szuka szybkich ucieczek od bólu. Dla jednych to pornografia, dla innych to alkohol. Gry, media społecznościowe, praca do wyczerpania, ale mechanizm jest ten sam. Chwilowa ulga w zamian za głęboko zakorzenioną pustkę. I właśnie ten wstyd, ten głos w głowie, który mówi: jesteś słaby, zawiodłeś, nie zasługujesz. To jest echo ze przeszłości. Dziedzictwo ojca, który nigdy nie dał ci potwierdzenia twojej wartości. I teraz nie świat cię odrzuca, to ty odrzucasz samego siebie. I to jest najgłębszy dramat. Samo odrzucenie zrodzone z emocjonalnego porzucenia.
Rozwiązanie nie polega na tym, żeby być silniejszym. Nie polega na tym, żeby jeszcze raz próbować przetrwać 90 dni. Rozwiązanie zaczyna się od odwagi, by usiąść w ciszy i zapytać, czego mi tak naprawdę brakuje. Czy mam odwagę spojrzeć w grzech? Bo wyzwolenie nie przychodzi przez walkę. Ono przychodzi, kiedy przestajesz uciekać, kiedy przestajesz zakładać maskę, kiedy przestajesz udawać, że wszystko jest w porządku. I wtedy, w tej szczerości wobec samego siebie, zaczyna się prawdziwe uzdrowienie.
Chcę opowiedzieć ci pewną historię. Historię, która nie daje mi spokoju od wielu lat. To opowieść o Minchu, moim przyjacielu z czasów studiów. Minh był jednym z tych ludzi, o których wszyscy mówili, on daleko zajdzie. Był bystry, ambitny, dobrze wyglądał. Pochodził z zamożnej rodziny. A jednak Minh nosił w sobie jakiś smutek, którego nikt nie umiał nazwać. Uzależnił się od masturbacji jeszcze w liceum. I to, co mnie wtedy zszokowało, to, że im bardziej odnosił sukcesy, tym bardziej pogrążał się w nałogu. Powiedział mi kiedyś, za każdym razem, gdy coś osiągam, zamiast radości czuję pustkę. I wtedy sięgam po to. Nie z pożądania, ale żeby coś poczuć, jakby uderzyć pięścią w pustkę, żeby usłyszeć echo, żeby mieć pewność, że jeszcze istnieje. Zapytałem go o relację z ojcem. Uśmiechnął się gorzko. On nigdy mnie nie pochwalił. Nigdy. Zawsze mówił, że mogę lepiej, że jeszcze nie jestem wystarczający. Wiesz, czasem mam wrażenie, że całe to moje dążenie do sukcesu to tylko próba, żeby zobaczyć w jego oczach coś innego. Ale nigdy tego nie zobaczyłem. Czułem się jak duch. I wtedy dotarło mi coś, czego żadna teoria psychologiczna nie potrafi oddać słowami. To nie masturbacja sprawiała, że Minh cierpiał. Cierpienie brało się z tego, że dla najważniejszej osoby w jego życiu on nigdy nie był dość dobry. A gdy nie mógł zdobyć uznania od ojca, zaczął się karać. Tym samym rytuałem. W kółko. Jakby mówił sobie, nie zasługujesz na szczęście. Najbardziej przerażające? Minh nie był wyjątkiem. Spotkałem dziesiątki, setki mężczyzn z podobną historią. Ojciec chłodny, ojciec nieobecny, ojciec zbyt wymagający, ojciec, który nigdy nie spojrzał z uznaniem.
I ci chłopcy dorastali nie z pewnością siebie, ale z głodem, z desperacką potrzebą bycia widzianym. A gdy świat tego nie daje, sięgają po to, co mogą kontrolować. Po chwilę władzy, choć to była władza w ciemnym pokoju nad własnym ciałem. Widzisz, tu nie chodzi o zachowanie. To chodzi o sposób, w jaki mężczyzna patrzy na samego siebie. Jeśli w środku nadal słyszy ten głos „nie jesteś wystarczający”, to choćby zdobywał szczyty, zawsze wróci do tego samego miejsca. Pustka, samotność, wstyd, powtórka. Carl Jung powiedział: nie stajesz się oświeconym, wyobrażając sobie światło, ale czyniąc ciemność świadomą. Żeby przerwać to koło, mężczyzna musi przejść przez ból. Nie obok, nie ponad, przez środek. Musi spojrzeć prawdzie w oczy, że przez całe życie czekał na kogoś, kto w końcu powie mu: jesteś wartościowy. Ale ten ktoś nie przyjdzie. Nigdy. I dlatego on sam musi stać się dla siebie ojcem. Nie przez bunt, nie przez nienawiść, ale przez świadomą decyzję. Dość. Nie będę już żył jak porzącone dziecko. Zacznę budować porządek w moim życiu. Krok po kroku. Powoli, ale codziennie. I w tej jednej chwili przestajesz być ofiarą. Zaczynasz być twórcą. Właścicielem własnego losu. Nie dlatego, że walczysz z nałogiem silniej, ale dlatego, że masz odwagę spojrzeć prawdzie w oczy bez ucieczki. Zasługujesz na życie pełniejsze, niż ci się kiedykolwiek wydawało.
Ale historia nie kończy się w tym miejscu. Bo rana po ojcu nie dotyczy tylko tego, jak mężczyzna postrzega samego siebie. Ona wnika głębiej. W to, jak postrzega kobiety, jak buduje relacje, jak otwiera się albo nie potrafi się otworzyć na prawdziwą bliskość. Carl Jung nazywał kobiecy aspekt w psychice mężczyzny animą. To symbol wewnętrznej miękkości, zdolności do czucia, życiowej energii, która nadaje barwę duszy. Ale kiedy chłopiec dorasta z raną po ojcu, jego anima również zostaje zraniona, zniekształcona, zamrożona. Zamiast postrzegać kobiecość jako most do bliskości, zaczynają postrzegać jako zagrożenie, coś obcego, nieprzewidywalnego, czasem nawet przerażającego. I właśnie dlatego, że boi się prawdziwej intymności, szuka jej w substytutach, w relacjach powierzchownych, w kontaktach bez zobowiązań, a czasem w świecie wirtualnym, gdzie wszystko można kontrolować.
W takim kontekście masturbacja przestaje być aktem fizycznym, a staje się rytuałem odcięcia. To próba bliskości z kobiecością, ale bez ryzyka, bez odrzucenia, bez lęku, bez prawdziwej ekspozycji duszy. W filmach pornograficznych mężczyzna ma pełną kontrolę. Nikt go nie oceni, nikt go nie odrzuci, nikt nie zobaczy jego wewnętrznej pustki. Ale ironia jest okrutna. Po każdym zaspokojeniu samotność tylko się pogłębia. A im głębsza samotność, tym większy lęk przed prawdziwą bliskością. I tak powstaje zamknięty cykl. Samotność, ulga chwilowa, jeszcze większa samotność. I wszystko to przykryte pozorami. Uśmiechem, garniturem, sukcesem w mediach społecznościowych. Co w tym najbardziej niebezpieczne? To, że zraniona anima wypaca sposób, w jaki mężczyzna podchodzi do kobiet. Nie z otwartością, ale z nieufnością, z lękiem, z kontrolą. Bo boi się, że jeśli pokaże prawdę o sobie, zostanie odrzucony. Jeśli kobieta zobaczy jego słabość, straci szacunek. I wtedy lepiej zostać w świecie, który można kontrolować, gdzie nikt nie widzi, gdzie nikt nie ocenia, gdzie nie trzeba ryzykować. Ale masturbacja, choć bezpieczna, nigdy nie uzdrawia. Ona tylko oddala od tego, czego naprawdę pragniesz. Bliskości, rozumienia, dotyku, który mówi: widzę cię i akceptuję cię takim, jakim jesteś. Znałem mężczyznę odnoszący sukcesy. Miał familię, żonę, dzieci. Na zewnątrz wzór. W środku dwa światy. W dzień kochający ojciec, w nocy samotność i ucieczka w wirtualny świat. Zapytałem go, czujesz, że możesz się otworzyć przed tobą? Nie masz obawy, że będzie cię oceniać jako za słabego? Zamilkł. I po chwili wyszeptał, boję się. Boję się, że jeśli pokażę jej, co się we mnie dzieje, rozczaruję ją. I to jest dramat mężczyzn, którzy nie uzdrowili relacji z własnym ojcem. Oni nie wierzą, że mogą być kochani z tym wszystkim, co w sobie noszą. W ich głowie nadal słoni echo. Musisz być silny. Nie możesz się odsłonić. Nie wolno ci być słabym. Ale prawda jest inna. Nikt z nas nie jest doskonały. Nikt nie jest silny zawsze. Prawdziwa dojrzałość zaczyna się wtedy, kiedy masz odwagę przyznać: mam rany, mam lęki i to też jest częścią mnie. Dopiero kiedy powiesz: oto ja, ze swoją siłą i ze swoją delikatnością, możesz doświadczyć prawdziwej bliskości. A to właśnie bliskość, nie pornografia, nie kontrola, nie dominacja, jest tym, co naprawdę leczy.
Carl Jung powiedział: nie stajemy się całością przez pozbywanie się cienia, ale przez jego integrację. Nie chodzi o to, by wypierać swoich cieni, ale by je zrozumieć, nadać im imię, integrować. Bo tylko wtedy, kiedy przestajesz uciekać przed sobą, zaczynasz naprawdę żyć.
Prawdziwe rozwiązanie nie leży w zaciskaniu zębów, ani w narzucaniu sobie kolejnych zakazów czy ograniczeń. Wyjście z błędnego koła uzależnienia od masturbacji to nie kwestia przymusu. To nie walka siłą woli. To proces dojrzewania wewnętrznego. Bo żaden mężczyzna nie przełamie tego cyklu, jeśli w jego wnętrzu wciąż siedzi mały chłopiec, porzucony, głodny uznania, czekający na ojca, który nigdy nie przyjdzie. Carl Jung opisał ten proces bardzo jasno. Nazwał go indywiduacją, czyli stawaniem się sobą w pełnym sensie. To droga, na której odsłaniasz to, co zostało zepchnięte do nieświadomości. Zaczynasz to rozumieć, zmierzasz się z tym i ostatecznie włączasz to w siebie nie jako wroga, lecz jako część, którą uczysz się kochać. To oznacza, że nie możesz skupiać się tylko na zachowaniu. Musisz iść głębiej, do źródła. I to źródło nie leży w ciele. Ono leży w duszy. Nie potrzebujesz kolejnego licznika 30 dni, 90 dni, 120 dni bez. Potrzebujesz prawdy. Potrzebujesz zadać sobie pytanie, przed czym tak naprawdę uciekam? Czy nadal żyję jak dziecko, które czeka na potwierdzenie z zewnątrz? Czy zacząłem już być ojcem dla samego siebie? Bycie ojcem dla siebie to oznacza nie bycie surowym. Nie chodzi o chłód ani twardość. To znaczy stoję po swojej stronie. Uczę się tworzyć porządek zamiast chaosu. Akceptuję swoje chwile słabości, ale nie pozwalam im mnie definiować. I przede wszystkim daję sobie to, czego nigdy nie dostałem od ojca. Bezwarunkowe uznanie. Uznanie, że mam wartość, nawet gdy nie jestem doskonały, nawet gdy nadal się goję. I właśnie wtedy, gdy masz odwagę spojrzeć tej ranie w oczy, coś zaczyna się zmieniać. Cała energia, którą do tej pory zużywałeś na ucieczkę, na tłumienie, na wstyd, zaczyna się uwalniać. Pojawia się motywacja do nauki, do tworzenia, do budowania prawdziwych relacji, do dawania czegoś światu. I najważniejsze, już nie musisz kontrolować wszystkiego wokół, bo zacząłeś kontrolować siebie. Nie przez siłę, ale przez zrozumienie i akceptację.
Tamten impuls powoli traci moc, nie dlatego, że stajesz się zimnym, ale dlatego, że już go nie potrzebujesz. Masz coś więcej. Masz siebie. Pełnego, prawdziwego, nie szukającego już potwierdzenia na zewnątrz. I wtedy dociera do ciebie coś, czego wcześniej nie widziałeś. Ty nigdy nie byłeś słaby. Po prostu żyłeś według starego programu, który ktoś kiedyś w tobie zainstalował. Ale teraz masz wybór. Możesz napisać nowy kod. Możesz być ojcem, nauczycielem, przewodnikiem dla samego siebie. To nie będzie łatwe, ale to jedyna droga do prawdziwej wolności. Nie tej sztucznej, chwilowej, którą daje ucieczka, ale tej głębokiej, gdy przestajesz się bać samego siebie. Bo ostateczna lekcja brzmi tak. Nie walcz z pragnieniem, wysłuchaj go. Nie walcz z cieniem, rozświetl go. I nie czekaj, aż ktoś przyjdzie cię uratować. Ten, kto może cię uratować, to ty sam. Ojciec w tobie. Ten, kto chwyci cię za rękę i wyprowadzi z ciemności, nie siłą, lecz zrozumieniem i prawdziwą miłością do samego siebie. Bo kiedy to się stanie, nie tylko przestajesz powtarzać destrukcyjny schemat, ty uwalniasz się z życia zbudowanego na dawnych ranach. I to prawdziwe zwycięstwo dojrzałego mężczyzny.